Widzieliście ją?
Nie. Może schowała się w garderobie Donalda.
Idziemy, trzeba to sprawdzić.
Jaka jesteś kochana. Przy okazji zobacz, proszę.
Yy, heja. Ej, ej, dziewczyny, tylko spokojnie. Widzicie, też jestem księżniczką, luz.
Czekaj, co?
Tak! Księżniczka Vandelopa von Cux. Z tych, no, cukiernicowych von Cuksów. Chyba słyszałyście o nas, inaczej byłaby to dla was niezła kompromitacja.
A, a jaką moc posiadasz, księżniczko?
Jak jaką?
Czy masz magiczne włosy?
Nie.
Magiczne ręce?
Nie.
Rozumiesz mowę zwierząt?
Nie.
Otruł cię ktoś?
Co ty?
Zaczarował?
W życiu.
Uprowadził i uwięził?
Nigdy! Czy wszystko tutaj gra? Zadzwonić na policję?
Już wszystko rozumiem. Zawarłaś układ z podmorską wiedźmą i oddałaś jej swój głos w zamian za dwie ludzkie nogi.
Nie! Ja cię kręcę. Kto by na to poszedł?
A królewicz cię już pocałował?
Ble, paf!
Masz toksycznego tatusia.
Ja to nawet matki nie mam.
To tak jak my! Okej, pora na pytanie za milion. Czy wszyscy uważają, że twoje problemy życiowe rozwiąże pojawienie się dorodnego samca?
Tak, jakaś paranoja, nie?
A więc jest księżniczką! Kto szył te szaty? Nie widziałam jeszcze czegoś takiego.
E, bluza jak bluza.
Za wszelką cenę muszę mieć takową.
O tak, ja również.
Ja też. Najlepsza na świecie.
O, ja też chcę taką nosić.
Moje myszy zaraz się za to wezmą. Czuję się jak w raju. Cześć i chwała Vandelopie Wygodnej, królowej Ciuchlandu.
Za żadne skarby nie przyszłoby mi nawet do głowy, że dane mi będzie kiedyś włożyć prawdziwy... Zaraz, jak to się nazywa? A tak, no jasne. Wyśniłam raz sen o t-shircie z lnu.
Zaraz, stop, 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 chwila, chwila. Co tu się dzieje?
Yy, no co, śpiewa.
Dobra, ale skąd nagle ta muzyka, światło reflektora i ten... Ej, wy to też widziałyście, co nie?
Zjawiają się zawsze, gdy księżniczka śpiewa o swoich marzeniach.
Jakoś nigdy nie zjawiły się u mnie słowo, jeszcze nigdy w życiu.
To może weź coś zaintonuj. Czego tak naprawdę pragniesz? O tym zaśpiewaj.
O dobra, yy, jasne, jasne, dam radę. Yy, to tak. <clears throat> Chcę kierownicy, właśnie tak! Najbardziej kierownicy chcę! Tu, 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 wow.
Ojej, to wygląda na złożony przypadek. Czy ta kierownica, o której była mowa, czy to metafora?
O nie, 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 żadna metafora, na serio. Normalna, dosłowna kierownica. Zdawało mi się, czy pojawił się lekki fałszyk. Może niewielki. Ale wiesz, czasem, żeby pieśń nie rozwinęła skrzydła, musisz iść na łono natury i porozmyślać.
Wiesz, czego warto spróbować? Wpatrywać się najdłużej, jak potrafisz, w jakiś zbiornik wodny.
Proszę?
Poważnie, ja na przykład gapię się w studnię.
Ja w tonie oceanu.
W końskie koryto.
Preferuję mydliny.
Chwila, czyli twierdzicie, że jeżeli wlepię gały w wodę?
Ale w ważną wodę.
Jasne, jasne. Bardzo ważną wodę. Czyli gapię się w tę ważną wodę i nagle nie wiadomo jak i kiedy zamieniam się w wokalistkę roku.
Zgadza się.
Ta, jasne, raczej nic z tego nie będzie, ale dzięki.
Pięć minut, moje księżniczki. Za chwilę zaczynamy kolejną rundę quizu, którą księżniczką Disneya jestem. Hm?
Dobra, dzięki.
No dziewczyny, czas wbić się znowu w kiecki.
Rozkosznie było cię poznać, Vandelopo.
I obyś znalazła pieśń swego serca.
Ha, a dyć bardzo by się od tego siajba do krzty nie styrała, bo to coś kapić idzie człowieka srogo. Za się wartko zachodź za skuśkę.
Aha, a tej o co chodzi?
Ciężko powiedzieć.
Nikt z nas jej nie rozumie.
Ona jest z innej wytwórni.
Cześć, kochani.